Kropka. Dziś mamy Światowy Dzień Lwa, a wczoraj mieliśmy Światowy Międzynarodowy Dzień Kota, a to są karty z kolekcjonerskich z zwierzakami z Biedronki. Są to duże gatunki dużych kotów: lew, gepard, tygrys i lampart. Tylko lew i lampart należą do Wielkiej Piątki Zwierząt Afryki. Nieco wcześniej, 29 lipca, mieliśmy także Dzień Tygrysa. Kropko. Zajrzałem do kociaków kotki Figaro dzisiaj z mamą. Kot domowy taki jak ty jest małym kuzynem tygrysa i lwa. Tygrys żyje w Azji, a lew w Afryce i Azji.